Temat fuksji mrozoodpornych budzi na moim kanale oraz profilu największe zainteresowanie. Dlatego też chciałem Wam przybliżyć dziś kilka, moim zdaniem, e, odmian najbardziej odpornych oraz najobficiej kwitnących w polskich warunkach klimatycznych. Wszystkie wymienione dziś przeze mnie fuksje to odmiany, które, którym nie poświęcam jakiejkolwiek uwagi. W zasadzie obchodzą się bez jakiejkolwiek pielęgnacji przeze mnie, oprócz usuwania martwych gałązek wiosną lub też jesienią. I mm, fuksje te nie nawożę żadnymi środkami, czy też ekologicznymi, czy też chemicznymi. Dlatego też te fuksje kwitną każdego roku. Jedną z takich fuksji, która jest u mnie w ogrodzie praktycznie nie do zdarcia, jest to fuksja w odmianie missus Popple. Fuksja mieszańcowa, która rośnie u mnie w ogrodzie już od dwa tysiące dziesiątego roku. Nie była e, zabezpieczana przez ostatnie, przez ostatnie chyba jedenaście lat niczym i jak widzicie, radzi sobie naprawdę dobrze. Mamy trzecią dekadę października. Fuksja ta kwitnie już od y, lipca i jest niczym nienawożona. Jedynie podczas solidnego upału rośliny te staram się nawadniać, jeśli doskwiera im susza. Fuksja missus Popple ma takie oto kwiaty w kolorze fioletowo-czerwonym i z pręcikami bardzo, bardzo długimi. Kolejna fantastyczna odmiana to Delta Sarah. Jest to odmiana również mieszańcowa. Odmiana, która jest bardzo odporna na mróz, podobnie jak missus Popple. Nigdy u mnie nie była okrywana. I kwitnie, ma te kwiaty takie dosyć duże, jak na fuksje gruntowe. Są one w kolorze najpierw mocno albo wręcz takim niebieskawo-białym, a później z biegiem czasu zbier-, zmieniają ten kolor na taki delikatny róż, no i oczywiście biel na tych górnych płatkach pozostaje. Obok tej odmiany nie da się oczywiście też obojętnie przejść. Jest to odmiana Garden News, również od trzynastu lat obecna u mnie w ogrodzie. Bardzo odporna. Wiele osób nie wierzy, ona, że ona wytrzymuje e, polskie zimy. A proszę e, Pamiętać, że jest to fuksja hybrydowa, mieszańcowa, czyli te kwiaty są bardzo duże, w przeciwnie jak u fuksji magelańskich, gdzie kwiaty fuksji są tam drobne, chociaż fuksje magelańskie są bardzo odporne. A kwiaty u odmiany Garden News, zobaczcie, one są naprawdę bardzo, bardzo duże i są w kolorze takim mm, mocnym różu, czerwieni z domieszką bieli. To jest prawdziwa weteranka, piętnaście lat u mnie w ogrodzie, z pewnością bez żadnego okrycia. Testowałem ją w wielu miejscach, na naprawdę bardzo srogich, naprawdę w bardzo srogich warunkach, w bardzo nieurodzajnej glebie. Jest to fuksja magelańska, odmiana Riccartoni, jedna z najbardziej mrozoodpornych i najchętniej wybieranych fuksji do polskich ogrodów. Fuksja, która osiąga wysokość około stu pięćdziesięciu, czasami nawet więcej centymetrów wysokości. Fuksja, która kwitnie naprawdę bardzo, bardzo obficie w okresie od lipca do pierwszych przymrozków. Ma to miejsce czasami nawet do e, okolic dwudziestego listopada, jak to miało miejsce w ostatnich latach. Kwiaty są bardzo drobne, ale jest ich naprawdę ogrom, ogrom i one, i ta fuksja tworzy również owoce, które są jadalne. Kolejna z fuksji, moim zdaniem chyba ma więcej w tym momencie kwiatów niż liści. Jest to odmiana Schau ins Land. Ogrom kwiatów naprawdę, a jest to mała sadzonka, ma około dopiero siedemdziesiąt do osiemdziesięciu centymetrów. I proszę zobaczyć, koniec października, a fuksja no, tych kwiatów ma wręcz jak, jak wody, bym powiedział. Ernst Naschke to odmiana fuksji mieszańcowych, wytwarza bardzo duże, pełne kwiaty. Jest ona również polecana do uprawy w naszym kraju. Odporna na mróz. Kwitnie niezawodnie każdego roku. Teraz też zobaczcie, ile ma jeszcze tutaj pączków i nawet gdzieś jakiś, o tutaj, nawet czarny owoc jest tutaj. Kwiaty są naprawdę duże i piękne. To odmiana Little Beauty też czaruje. Bardzo dużo kwiatów, też polecam. Ta fuksja, mam wrażenie, też nigdy nie przestaje kwitnąć. Jest to odmiana Dorothy. Proszę zobaczyć na jednym pędzie, jakie ona ma fantastyczne kwiaty, jeśli chodzi o kolor. Jedne te młodsze są w kolorze takim mocnym fiolecie, mówię o tych oczywiście dolnych płatkach, a ta druga, ten drugi starszy już kwiat przemienił się na kolor różowy, mocno różowy.
Odmiana Margaret Dawson, olbrzymie kwiaty, również fuksja mieszańcowa. Kwiaty są w kolorze, jak widzicie, biało-różowym, pełne. Również bardzo obficie kwitnie. Odmiana R A F, zobaczcie, jak niesamowicie ułożone są te kwiaty, również pełne i dolne płatki są większe od tych górnych. Roślina jest, osiąga wysokość około siedemdziesięciu do osiemdziesięciu centymetrów wysokości. A tutaj z tyłu od razu pokażę Wam odmianę Versicolor. Ma ona trój, trójbarwne liście. W tym momencie nie są one aż tak widoczne, ale przez większą, przez, y, większy okres wegetacyjny są one w kolorze biało-różowo-zielonym. W tym momencie przebarwiły się na kolor taki bardziej srebrny, ale kwiaty cały czas dominują. Odmiana Snowcap, niziutka odmiana, dorastająca do około czterdziestu centymetrów wysokości, kwiaty biało-czerwone, również bardzo odporne na mróz. Margaret Brown to kolejna odmiana, również bardzo urocza. Kwiatuszki, pomimo że są drobne i delikatne, to jednak ukazują się na roślinie przez naprawdę długi, długi czas. Debron's Black Cherry, odmiana o kwiatach uznawanych za czarne, jeśli chodzi o te dolne płatki. Kwitnie bardzo, bardzo obficie. Cloverdale Pearl, odmiana, która wytwarza kwiaty biało-różowo-czerwone, coś takiego. Odmiana White Nike Pearl, tak naprawdę jest to fuksja jedna z tych najbardziej odpornych, wręcz uznawanych przeze mnie za nie do zdarcia. Kwiaty w kolorze jasno-różowym. Teraz będzie odmiana Jenny, która liście, jej liście przez kilka miesięcy w roku mają odcień żółty, limonkowy, a później zielony. Ale kwiaty w kolorze czerwono-fioletowym z bardzo długimi pręcikami. I na sam koniec odmiana Chang. Kwiaty odmiany Chang są w kolorze czerwonym, choć gdzieniegdzie pojawiają się, pojawia się taka domieszka koloru białego. Ona również całkiem dobrze radzi sobie w ogrodzie.
Oczywiście wybrałem tylko te fuksje, które z mojego doświadczenia są najbardziej odporne, które najlepiej się sprawdzą w naszych polskich warunkach. Oczywiście o ile spełnimy pewne ich wymagania, o których wspominałem już wielokrotnie, czy to na moim profilu, czy też na mojej, czy na moim kanale na YouTubie. Więc jeśli chcecie się czegoś więcej dowiedzieć na temat fuksji, jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. Pozdrawiam.